<laughs> Hey, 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 it's OG Loc, homie, and I'ma kick a little something like this. Hey, yo, when I come through up in the place, you don't want me to come with a gun in your face. I spit it hotter than anybody in the world could do.
Yeah, that shit sucks.
It's like I...
Damn.
Damn, my shit was whack.
Hey, what's happening, Lo?
Hey, Carl, what up, man?
Hey, dude, you ever thought about getting a writer to help you out with this shit?
Yeah, I did. But who, homie? Who?
Shit, I ain't in the rap game. You know, that ain't my thing. But, we have to think about something. Man.
How about if I get somebody to write something for me, only they didn't know about it?
What?
<laughs> I think I just might have found a ghostwriter. I become the reciter, all-nighter, all-writer. <laughs> Madd Dogg's rhyme book from his home in the hills.
Madd Dogg's rhyme book?
Man, you said you helped, Carl. Come on, man. I'm hot like fire all-nighter, all-writer.
Hey, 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 hey.
When I kick it, I split it, I hit it.
I'll do anything, homie. I swear that. Okay?
¿Qué pues? You visited my barrio lately?
Okej, dobrze, jedziemy do posiadłości Madd Dogga. No to co? Bierzemy jakąś fajną fureczkę i jedziemy. Moi najlepsi widzowie. Kłaniam się, dzień doberek. Tyle, co jest do powiedzenia, że lecimy. Nie ma się co obijać. Jadymy, jadymy. Jadą, jadą, jadą. Helena jedzie z kurwa orężadą. I ja przejechałem. Dobrze, drzwi są z tyłu posiadłości. Ale po co, jak ja sobie tylko wejdę tu i w sumie tyle. Może świeżą kąpiel. Ej, muszle! Co dają muszelki? Kurde, ostrygi, przepraszam. A co dają ostrygi, bo ja nie wiem. Ale tu w sumie ostrygi to łatwo będzie uzbierać pewnie. Tylko nie wiem, co dają ostrygi. Co dają w ogóle ostrygi? O, mnie zacięło. Ej. Hej, klej, wozisz kurde lej. Ja pieprzę, no.
Dobra, wiem. Dom jest patrolowany przez osobistych ochroniarzy Mad Dogga. W trakcie szukania do pierwszy strażnik cię nie widzi, możesz się do niego podkraść i po cichu go zabić, używając broni białej. Co? Patrolujący strażnicy są oznaczeni na radarze. A jak się to robiło? Kurwa, czekaj, bo nie wiem, nie pamiętam. Poruszaj się w pozycji Co? Przykucniętej. O, dobra. Zabij strażnika po cichu, podchodząc powoli w jego kierunku, namierzając go poprzez naciśnięty lewy przycisk myszy. Naciśnij potem prawy przycisk myszy. Aha, chuja.
You gonna hate this.
Nie, coś tu nie działa. Ej, a jak mi prawa wpierdzielą autorskie? To ja nie wiem, co to za misja. I don't know. Dobra, zamknij łeb. Będziemy. Czekaj. Niech się tylko zatrzyma. Chcę to wypróbować. Stój. Stój! Kurde, chamie jeden. Co ty robisz? Co ty robisz? No patrz, jaki idę za nim. Stój! Box! Kurwa, no nie działa.
Oh, you think you tough?
No to nie działa, albo ja tego nie wiem, jak to robić, albo jestem kretynem. Ale się schowię tutaj. W dupie go... A, idź. Chowaj się, kurwa, chowaj się. Oh. To powinno być tak. Lewy przycisk myszy, albo nie. No nie.
Stop right there.
Nie, no brawo. He! Podejdź tu. Siema. Ty widzisz mnie? <laughs> Hello. Ty kurwa gnoju, ty.
It's the best you got.
Nie wiem, ale to schrzaniłem. Ale dobra, w sumie spoko, nie? Kto tak ciężko oddycha? Czy ty jesteś, kurde, normalny? Ty! Siłkę tu ma chłop. Oj, przepraszam, ale jazda. Jeśli przejdziesz obok strażnika, zauważy cię. Spróbuj kucnąć i przejść wzdłuż baru.
Sucks. I mean, how can we just mess up so bad? Tanner, you suck ass.
Ale dymy. Dobra, przykucnąć muszę. Ale może jednak mu napierdolę, co?
It's your funeral, asshole.
No jak? Czemu to nie idzie? Siedź!
Gosh.
Siad płaski. Ale żuleria, ty! Ja pierdolę. Co ty grasz w ciemny telewizor? A! Okej. Ni chuja. Dobra. Se kamizelkę wezmę. Bo będę potrzebował jej. Aha! Czyli trzeba przytrzymać, a ja kurwa klikam jak debil. O bracie. Ty, a ja mogę rzucić kurwa karabinów i co? No ty kurde śmieciu mały.
Oh, look, a gun.
Siedź cicho. Ej, nie idę, idę w tą stronę. Idę na plażę, idę na plażę, idę! Idę na plażę, idę na plażę. Dobra, na kucaku to robię. Hopa. Hops, hops.
Yeah, it's a gun.
Kolejny. Chodź tu. Ej, słyszycie to? Komuś się coś tam spieprzyło. Ja nie mogę. Ta gra mu się tam spieroliła. Mogę tu przejść? Nie, nie mogę, tylko tam widziałem kosz na śmieci.
You want this?
O! Ale mnie przestraszyłeś.
Mordziu, tak się nie robi. Ale za to sobie mogę wysiąść. Znaczy, co ja gadam, wyjść. Jest tu ktoś? Ale ładny obraz. Puf, puf, puf. No i w sumie to tyle. Okej, musisz znaleźć... Musisz, co? Aha, dobra, mam to zawieźć. Okej, o kurwa, ale się wypierdolę. To jest zły pomysł. O, help me. Ale ja się nie boję, świat należy do odważnych. Chuja nie do odważnych. Oś, kurwa, glebę zaliczył Marian. Jebaniutki. Idę na plażę. Hamulcuj! Ale on szybko jedzie. Gdzieś to? Nie wiem, co się tu dzieje. No! Kurwy synu mały. Motor, lowel, lowel. Lowelku jedź, jak to Jasio mówił. Lowelku jedź.
Who the hell?
Uhu, okej, dobra, już wiem. Pedałuję. Jadę sobie na luzie. Kręcę sobie. Wiesz, tak sobie kręcę, kręcę, że no. I patrz na to, patrz na to, patrz na to. Kurwa, przejechałem.
Looking for a problem?
A jak się ponosi? No, <laughs> Jezus Maria, już tego nie ogarniam. Albo ja mam dzisiaj jakiś mózg poryty przez tą pogodę, że tak się deszczowo zrobiło, albo ja już głupi jestem.
Yeah, you stared at my hookah, so I stole
Pa, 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 pa. Puu! Puu! Elo.
Loc, I got what you wanted.
Holmes, you ice cold, dude.
Hey, I'll catch you later.
Peace, homie.
No dobra, dzięki. Szacunek. A kiedy ja dostanę jakąś kaskę?
Respect, little.
Co, skradanie się można wykorzystać tak, że poza misjami możesz spotkać się do kogoś i zabić go po cichu albo... Okej. O, przepraszam, odbiło mi się. Oho, uwaga, telefon.
What's happening?
Hey.
Don't try to hit me up with that ghetto babble, boy.
Officer Tenpenny, how you get my number?
Ways and means, you piece of shit. You been trying to avoid me?
No, sir. I just been busy, that's all.
You're not busy unless you're doing something for us, you understand?
Yeah. Loud and clear.
Nice to hear it, Carl. Call in to the donut place in the middle of Market. We need to talk.
Ale to już dowiemy się w kolejnym odcinku, co od nas chce szanowny funkcjonariusz Tenpenny Głowa, Tempa Głowa. No nic, dobra, widzowie. Sprawdzimy sobie tutaj małego fryzjera, jaki jest.
Hey, careful, homie.
I co, widzimy się w kolejnym odcinku. Siemanko.